Cześć, zaprezentuję w tym filmie, jak zacisnąć tego typu konektory oczkowe nieizolowane, w moim przypadku dedykowane do przewodu o przekroju 1,5 mm kwadratowego. W opisie tego filmu podałem link do sklepu, gdzie ja kupuję konektory. Szukając odpowiedniego konektora, sprawdź, jaki potrzebujesz otwór na śrubę oraz jaki przekrój przewodu użyjesz. Jako narzędzie do zaciskania konektorów wykorzystam najtańszą praskę firmy Knipex, notabene moją ulubioną, bez zbędnych wodotrysków. I teraz po kolei, w jaki sposób ja to robię. Na początek odcinam sobie końcówkę przewodu. Następnie wiem, że to jest 1,5 mm kwadratowego. Ściągam izolację. Następnie umieszczam konektor w zacisku. Tak to powinno wyglądać. Wsuwam przewód i zaciskam. Tak wygląda połączenie. I jest ono jak najbardziej pewne. Nie ma takiej możliwości, abym po prostu wysunął ten konektor. Opcjonalnie można użyć tutaj jeszcze koszulki termokurczliwej. W kolejnym filmie zaprezentuję szczegółowo prezentowaną zaciskarkę Knipex. Dziękuję Ci za uwagę. Do następnego razu. Cześć.